W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Nowenna dziękczynna, dzień 4. Chryste mój, kiedy wraz z Matką Bożą byłeś na weselu w Kanie Galilejskiej, po raz pierwszy jawnie ukazałeś swoją potęgę uczniom. Przemieniłeś wodę w wino. Dzięki czemu gospodarz zachował dobre wino do samego końca uroczystości weselnej. Dobry Boże, Jezu Chryste, Twoja dobroć nigdy się nie kończy. Zawsze reagujesz na czyjąś niedolę, nie zostawiając swojej owieczki bez pomocy. Dziękuję Ci za to. Dziękuję, że w sytuacjach bez wyjścia odnajduję wyjście, że w momentach trudnych dzieją się cuda w moim życiu. Dziękuję Ci, Panie. Twoje miłościwe serce nie zna granic. Boże Ojcze, miłością napełniony, dziękuję Ci.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.